Cześć, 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 witam was moje fany w kolejnym odcinku Fall Guy'a, w kolejnym odcinku gry, gdzie będziemy spadać.
Spadam sobie w Fall Guy.
No i co, jak wam się podoba? Interko wchodzi, bo seria raczej wejdzie na dłużej. Seria raczej wejdzie z nami, moi drodzy, na dłużej, więc weszło i Interko. No i co tu dużo gadać, co tu dużo gadać? Gramy w Fall Guys, moi drodzy. W ogóle w grę jestem dobry, ja wiem, ostatnio tego nie mogliście zobaczyć, bo mnie non stop wywalało, ale na przykład patrzcie, piąty level i naprawdę bardzo często mi się to zdarza, bardzo często mi się to zdarza i, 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 i krótsi, szkoda, że ostatnio nie mieliście okazji tego widzieć, ale mam nadzieję, że zobaczycie to dziś, jak mi idzie świetnie w tę grę. Ta muzyczka jest fajna, ale już się powiem wam szczerze, bo gram w tą grę pięć godzin łącznie, powoli zaczyna nudzić, więc ja liczę, że wkrótce tu będzie dodany jakiś jeszcze, mm, jakiś jeszcze dźwięk. Powiem wam szczerze, że ostatnio, a przed takim odcinkiem, co mi się usunął w ogóle odcinek, który nagrałem, a poszedł się gdzieś paść, a szło mi bardzo dobrze, aczkolwiek grałem właśnie w godzinach porannych, takich jak teraz o dziewiątej rano, gdzie gimbusy siedzą w szkołach, nie grają w tę grę i mi wtedy idzie fantastyko. Bardzo dobrze mi idzie, ale no, tak jak mówię, cóż, a dzisiaj też nie wiadomo jak będzie, bo na przykład nawet w szkole miasteczko koło Olkusza ogłoszono w jednej ognisko wirusa i przez to cała miejscowość ma wolne. Ja przypuszczam, i media na przykład o tym milczą w ogóle, nikt o tym nie mówi. Mówią, że tylko zamknięto tą szkołę, gdzie wirus się pojawił, a prawda jest taka, zamknięto wszystkie szkoły i to w sensie wirus dokładnie wykryto w przedszkolu, a zamknięto i wszystkie gimnazja i licea. Znaczy tam jest chyba jedno gimnazjum i liceum, ale mimo wszystko wiecie o co chodzi. No zamknęli cztery, cztery budynki szkolne, a media o tym nie mówią. Pewnie, żeby nie siać paniki, więc myślę, że wy możecie mieć podobnie. Myślicie, że o, wszyscy chodzą do szkoły, a tu się nie zdziwcie, jeżeli kilka miejscowości obok was ktoś do szkoły nie chodzi, bo był wirus w jednej szkole i w całej miejscowości zamknęli automatycznie szkołę, bo wiecie jak to jest, ktoś ma brata, ktoś ma siostrę, a ktoś gra w Fall Guys i poszli, poszli, moi drodzy, poszli jak... Uuu! Dobra, lecimy. Czy ta gra się troszkę przycina, czy mi się wydaje? Nie ma prawa się... Co jest? Co mnie wywalasz, ty... Ty... Ty bananie, kimkolwiek jesteś. Uuu, dobra, lecimy, moi drodzy, lecimy, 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 lecimy. Ajajaj, ajajaj, ajajajajaj, ale strata, ale strata miejsca. Nie do końca wiem, o co chodzi, to, czy w sensie tu wiem, że niektóre tylko da się mm, taranować. Mm, wiem, że tylko niektóre da się tu taranować. Ba, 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 puśćcie mnie! Eee, że nie, nie, nie wszystkie da się tutaj, jakby wiecie. No come on! Come on, do mety, do mety, do... No dawaj, dawaj, sześć, jedenaście, trzynaście, dobra, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest.
Pięknie, moi drodzy, pierwsza runda i przeszednięta. Aczkolwiek tam było troszkę zamotania, leciałem bardzo dobrze na starcie, później troszkę się zagubiłem. No cóż, no cóż, no cóż. Wczoraj w ogóle kupiłem sobie też niebiesko-żółte kolory. Mm, kosztowało mi to jedną koronę, więc całkiem drogo, bo ta korona często zdobywalna nie jest. A, ale kupiłem. Druga runda, moi drodzy. Dokąd dojdę? Zazwyczaj naprawdę, ostatnimi czasy non-stop dochodzę do trzeciej, do czwartej. E, pomimo tego, co widzicie. Ale ostatni odcinek się nie liczy, bo on mnie non-stop wywalał. On mnie po prostu wywalał. I to się nie liczy. Mm, e, Gate Crash. Oj, oj, oj. Nie jestem tu zły. W ogóle a propos wywalał, coś mi się zepsuł program do nagrywania. Jak wiecie, za mną jest remont, bo u mnie cały czas jest poniedziałek, pomimo tego, że u was jest środa. Pierwszy rząd dostałem, super. Mm, e, natomiast, moi drodzy, co tu dużo gadać. E, no nie! Dobra, remont, moi drodzy, u mnie trwa. E, cały czas, e, ale coś mi się zepsuło. E, program, no, nie, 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 ty dziadu, program do nagrywania mi się zepsuł. A, czy zepsuł, no. E, coś tam się sfajdało, ale myślę, że się nagrywa, bo ominąłem, zhakowałem ten system, można by rzec. Dobrze, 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 przerzuciło mnie trochę. Dawaj, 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 bo patrz, już tam jest. Dawaj! Nie, tu trzeba było skoczyć! A, nie, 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 nie przegrałem! Nie! To mi się popisał. Moi drodzy, przez głupie przeoczenie. Zapomniałem, że tam trzeba skoczyć. Tu trzeba było grać na pamięć. Zapomniałem, że trzeba skoczyć. No i nie skoczyłem. No cóż, moi drodzy, tak też się zdarza. Trzeba mieć w łebie. Ale mam w łebie teraz skręcanie szaf i innych. E, także ja, wiecie, ja na przykład kręcę odcinek, teraz idę coś na chwilę szafy skręcę, w ogóle panele będę teraz zrywał lada sekunda w pokoju obok. E, później będę kładł te panele, wcześniej wylewkę robił, moi drodzy. Klocko grał budowlaniec, więc, e, więc czasem też w głowie już myślę, że trzeba mieszać zaprawę, <laughs> więc przez to zapominam skakać. Ale nagramy dalej, gramy dalej, moi drodzy, gramy dalej. Dobra, teraz się skupię bardziej. A, teraz się skupię bardziej i postaram się tak szybko i łatwo a, nie przegrać. Znaczy, no przegrałem na styk, mówię, kurde, jeden skok, nie? Minusem jest to, że jak jesteście w szkołach, to się wolniej postaćki ładują. Chociaż dzisiaj idą w miarę, w miarę łatwo, w miarę ładnie. Aczkolwiek teraz się mogą zacząć cofać, to się nie zdziwcie. Mam wrażenie czasem, jakby dzieciaki odpalały na przerwie tą grę, a to dzwonek i dobra, trzeba wyłączać. Naprawdę, czasem się z pięćdziesięciu dziewięciu cofało do czterdziestu siedmiu nawet osób. A, paranoja, no co zrobić? Czasem mam w ogóle mam wrażenie, że gra też yy, daje boty nam tutaj momentami. Gdy nie może na przykład dostukać teraz tych siedmiu graczy, zaraz nagle bagra boty rzuci. Bo na przykład nie rozumiem czemu na przykład czasem jest tak, że yy, przechodzi z czterdziestu trzech graczy trzydziestu jeden, czasem z czterdziestu sześciu przechodzi. Nie, nie rozumiem, czasem jest po prostu dziwne to przechodzenie osób, w sensie nie zawsze jest równo, nie zawsze sto sześćdziesiąt osób, mam wrażenie, w tej grze, jednak jakby żywych. Później przy tej eliminacji.
A, w sensie przy odpadaniu to widać bardziej. Ojeju, nie, nie lubię tego. Nie lubię tego, bo tu ten początek jest straszny. A, tutaj ten początek jest straszny. Mm. Puu, poszło pięknym dźwiękiem. Jeju, to się przecież trzeba... Bo to się jeszcze krócej chyba kręci w momencie, gdy... Nie, nie kręci się, dobra. Aj, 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 a był taki dobry start i takie głupie potknięcie. Tu niestety trzeba płynąć z prądem, tu kurde trzeba iść z nimi, bo tutaj, wiecie, my tutaj żadnego oporu nie zrobimy. Możemy się starać ich spowalniając tym samym, ale nic... No puść, puść, puść mnie! Co jest? Nie, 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 nie. Krucji, ja tu mam pokazać moim fanom, jak się gra w tę grę. Uuu, co tu się dzieje? Nie, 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 Jezu, siecko, co jest? Czemu? Dobra. Biegniemy na przypał, tu nie ma czasu się zastanawiać. W ogóle patrzcie, jak pięknie to na przypał idzie. Nie! Co? Ale beton, nie! No nie wierzę, moi drodzy, ja tam przez przypadek skoczyłem, przez przypadek klikłem prawy przycisk myszy i przez to skoczyłem i leżałem, a jakiś wilk mnie wyprzedził. Ależ beton, moi drodzy, ależ totalny beton. Przez przypadek klikłem sobie prawy przycisk myszy. Ja wiem, jak to wygląda, ja wam cały czas tłumaczę, że ja bez problemu dochodzę do trzecich, czwartych, piątych leveli, a tutaj kurde drugiego nie mogę przekroczyć. Dobra, nie, skupienie teraz pełne. Ej, naprawdę, przez przypadek klikłem palcem prawy przycisk myszy i skoczyłem, widzieliście to. Gdyby nie to, miałem dobieg, bo byłem przed tym wilkiem i bym to wygrał. Ja nie wierzę, nie wierzę, moi drodzy. Razor Chest za moimi plecami, tak jest, bo w międzyczasie jeszcze między remontem budowałem mikromocka. Mikromocka. Microfightersa na mój bazowy kanał z klockami Lego, więc jeżeli Razor Chest z Mandalorianina wam się podoba, to wpadajcie na mój kanał. Co dzisiaj jest? Znaczy u mnie jest poniedziałek, u was jest środa. Tak, dzisiaj, właśnie dzisiaj będzie Mando. Tak jest, Microfighters Mando. Tak, bo w czwartek leci gazetka nowa Explorer, Lego Explorer. A w piątek albo sobotę leci makietka z Acogiem, Acog dwa z Chlebo. A piątek, nie, piątek poleci recenzja Gaci Mario na bazowym kanale, a w sobotę poleci makietka, tak jest. A więc dzisiaj środa, dzisiaj ten mocek leci. A jeszcze gazetki, kurczę, z Blue Ocean. To może być, że gacie Mario wylecą z piątku i w piątek polecą gazetki Blue Ocean. Całkiem możliwe, bo będzie na pewno Batman, a chyba tylko Batman. A to będzie bardzo fajna figurka Jokera, więc będzie warto ją rzucić, moi drodzy. Dobra, dość behind the scenes, dość behind the scenes. Okej, co to jest za plansza? Mm.
Gramy, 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 ziomki, bo... Mm, ojeju, to, ojeju, to wiatrakami. Nie jest źle. Zazwyczaj to przechodzę, patrzcie, już wychodzę. Idź stąd, wilku, bo w poprzednim filmie mam uraz do wilków. Puu! Dobra, kość, co jest? Krócej nie powinno mnie to kosić. Puu! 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 Dobra, nie, dobra, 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 dobra. Jeju, tego nienawidzę, bo tutaj po prostu jest taka przepychana. Dobra. No dawaj! Dobra, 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 przeszedłem, dobra. Bo to jest bardzo ważne przez tamten wiatrak. On jest beznadziejny, tamten wiatrak. Dobra, jest czołówka, moi drodzy, jest czołówka. Obiecałem wam, że jestem dobry w tą grę, więc no bez jaj jestem dobry w tą grę, kurde. Tam to naprawdę, nie mogę przeboleć tamtego wilka. Nie! Krucji, ależ strata. Nie, dobra, ale trzecie. Tu lecimy bokiem, moi drodzy. Ten przód, on zawsze wywala te osoby, widzicie, poza, poza nawias społeczeństwa. Więc pomijamy to. E, dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. Moi drodzy, patrzcie, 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 patrzcie. Idź stąd! Puść! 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 Pięknie, moi drodzy, pierwsza dziesiątka w ogóle. I taki jestem zawsze w tę grę. Poprzednie dwa to była rozgrzewka jednak z rana. Eee, pięknie, moi drodzy, pierwsza dziesiątka. Za to się też dużo punkcików ma. Eee, więc świetnie, ale nerwów po prostu mi tak... Co to był koń? Ja chcę, ja chcę skórkę konia! Ej, co trzeba zrobić, żeby mieć skórkę konia? Pewnie mieć pięćdziesiąty level w tej grze. Jak znam życie. Świetna skórka konia. No dobra, kończcie, bo nudzi się tutaj, prawda, tym, co byli w pierwszej dziesiątce. Round over! Top dwadzieścia, moi drodzy. To ciekawe, jak to jest premiowane. Mam nadzieję, że dużo. W ogóle ciekawe, czy mi się uda zdobyć te wszystkie levele. Wątpię, bo aż tak w tą grę nie gram. Zdobyć te wszystkie levele do drugiego sezonu tej gry. trzydziestu siedmiu aż przeszło. I patrzcie, nie rozumiem. Dziwnie, mój, za każdym razem jest inna cyfra ludzi, którzy przechodzą. Nie do końca to kumam. Wy to kumacie? Wytłumaczcie mi. Będę wam wdzięczny. Co będzie na drugim levelu? Eee, spadająco... Nie, nie, nienawidzę tego! Nie, naprawdę, tutaj tego tak nie lubię. Tu się podnosi poziom tego glutu. I często to przechodzę, ale często też nie, bo co są te beznadziejne spychacze. I spychacze to są pal licho, ale ci towarzysze gry, którzy kurde cię chytają i zrzucają, to to jest jakaś porażka denerwościowa. Nie, dobra. Nie, to by było w ogóle przepięknie wybić się od tego, ale rzadko się to... No i właśnie o tym mówię! Ja! Ja! No nienawidzę po prostu tych graczy tutaj w tej grze. Ciężko jest nienawidzić. Idźcie się utopić. Naprawdę, idźcie się... I... Nie! Nie! Kurde, woda, patrzcie już jak wysoko. Idźcie się utopić. Jak, jak was proszę, idźcie się utopić.
Nie! No i... Nie, piłka jeszcze nie! Uciekaj stąd! Idźcie stąd! Nie! Nie, no nie, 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 po prostu... Powiem wam, to jest kwintesencja, czemu ja nienawidzę gier, kurde, yy, czemu ja nienawidzę gier multiplayer. Właśnie przez takich graczy, przez których nie mogę grać, bo oni mi podskakują, oni mi kurde przeszkadzają, bo gdybym ja tu szedł sam, ja bym to przeszedł bez problemu. Ale przez to, że te pajace mi tam skaczą, że mi tam przeszkadzają, to ja tego nie mogę non stop przejść. Bo się potykam o nich, bo mnie chytają, bo mój hipek się przewraca. No niewiarygodne, niewiarygodne, moi drodzy, po prostu nie, niewiarygodne. Nienawidzę takich sytuacji, nienawidzę. Aaaa! Masakra. Kurde, już byłem tym... No najgorzej jest przejść ten pierwszy level, bo na tym pierwszym, w sensie tych pierwszych tłokach jest dosłownie największy tłok i tam się właśnie człowiek potyka, więc jak człowiek przechodzi pierwsze tłoki, to drugie już się wydają banał. A kurde, tu się tłok zrobił większy na drugich. A... Nie, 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 dlatego nienawidzę tego gluta. Ojej, dobra, trudno, moi drodzy, trudno. Opowiedziałem wam y, scenariusz na ten kanał na ten tydzień, a na kanale gamingowym co będzie? Mm, jutro będzie... Zobaczymy, albo y, jutro będzie, albo wracają Clone Warsy, albo będzie maksowanie Hobbita. W piątek będzie Mario, znów, ostatnio raz byłem bardzo blisko, więc może teraz się uda. No i sobotę wtedy zależy co będzie pierwsze, albo nie, w sobotę wrócą Clone Warsy, czyli jutro będzie maksowanko jakieś Hobbita i od tego maksowanka będzie zależało, czy będzie więcej tego maksowanka, moi drodzy. A, bo zobaczymy, czy mi siądzie, bo jak wiecie, kanonu ja nie znam. Nie znam się na Hobbicie, nie znam się na tym kanonie.
Nie znam się na Hobbicie, nie znam się na tym kanonie. Co z tego wyjdzie, jeden kloc wie.
Um, więc yy, zobaczymy, czy mi to siądzie, bo jeżeli ja się nie znając fabularnie jakoś przychodziłem, tak średnio mnie kręci maksowanie czegoś, co mnie średnio kręci. Puu, poszli, moi drodzy, poszli. Brawa do góry, brawa do góry! No kurde! Nie na, nie na, nie na, nie na, nie na, nie na, nienawidzę tych ziomków po prostu, których kurde się tak o nich potyka człowiek. Potyka się o nich człowiek i nie może normalnie przejść tej gry.
Dawaj, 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 bo jest, to jest spoko czołóweczka, nie? Dobrze, ale na styk, na styk, moi drodzy, bo tam trzeba brać pod uwagę, że jak ślizga. piętnasty, piętnasty, nieźle, top dwadzieścia, nie, ale top pięćdziesiąt, tak. A to też jest specjalnie premiowane. Top pięćdziesiąt to ja, moi drodzy, dobra, tylko nie dawajcie mi teraz tych glutów. Nie dawajcie mi tej glutowatej planszy, bo ona mnie wykończy. Pięknie. I teraz zostało trzydziestu dziewięciu. Dlaczego? Nie wiem. Czy to procent przechodzi? Czy są boty? Czy gra faktycznie na przykład daje... Nie, nie wiem. Nie wiem. Nie kumam. Tylko nie gluty. Dobra. X Crimble. Okej. Tu nie jestem najlepszy, ale niejednokrotnie w to, niejednokrotnie w sobie grałem w to raz. W tą planszę. Okej, tu po prostu trzeba buchać jajka, natomiast beznadziejne jest to, że kurde, tu trzeba grać dwoma rękami na klawiaturze. I nie można się obracać za bardzo myszką, bo trzeba to jajko trzymać. Chyba że ja o czymś nie wiem. Dobra. Jajo! Tak jest, trzeba cały czas... Gdzie jest moje? Gdzie jest moje? Tu. Pu! Rzucaj, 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 ziomek. Dobra, kradniemy jaja, moi drodzy. Może zaczniemy kraść je czerwonym. A niech nasi się tam biorą, a... Kurde, patrzcie, jak już się czają, żeby mnie tu... Żebym czasem mi tego jaja nie wziął. Co jest? Bierz im jajo, ja jestem kurde... Bierz im jajo, kradnij jaja. Ale jaja, kradnij jaja. No co jest? Możemy się przestać przepychać! Kurde! No dajcie mi jakieś jajo! Ukraść. No. Ej, bo przegrywamy, panowie. Może nie jesteśmy ostatni? Co jest? Czemu nie... Aha, bo czerwonym kradnę, okej. No tam jest jajo u góry, wyskocz stąd! No wyskakuj stąd! Co jest? No wyskocz stąd! Co jest z tą grą? Dobra. No dada! To jest moje jajo! To jest moje jajo! Moje, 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 moje! Moje jajo! Dobra, bierz ziomek. Dobra. Nie!
Dobra, dobra, ale to się wbiło to jajo, dobra. T, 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 puść to ziomek. Puść to, to ziomki. Ziomki, kradzionki, jajonki. No, dobra, idź, idź, nie, po mnie, bo on walnął. I tak <laughs> przeszedłem, dobra. Oj, te jaja są zawsze śmieszne, czy te drużynowe. Tu odpada na szczęście najsłabsza drużyna. Finalnie nie patrzyłem do góry, którzy byliśmy, więc ile punktów za to zdobyłem. Ale przeszliśmy, widzimy, odpadło. Sześciu najsłabszych, o, frajerzy i moi drodzy, trzeci level. Przynajmniej tyle właśnie do, nie skłamałem, jak mówię, że do trzeciego, czwartego dochodzę bez problemu. A, tylko nie dajcie mi teraz glutów. Tylko nie dajcie mi teraz glutów. Skakanka, dobra, tu... Ojej, nie chcę krakać, ale jeszcze nigdy nie odpadłem. Ale nie chcę krakać jeszcze nigdy. Nie, przepraszam, raz odpadłem, ale z totalnie własnej głupoty po prostu wy, sam, sam wyszedłem. To mnie nawet nie strąciło, ja sam wyszedłem, kurde, z tej skakanki, nie? Sam wylazłem. Eee... Okej, żeby tylko mówię, inni gracze mnie tutaj nie, wiecie, nie, nie zepchnęli w jakiś sposób. Na szczęście chyba się tutaj nie da zepchnąć. Eee, dobra, idźcie, odpadajcie frajerzy, odpadać frajerzy, proszę odpadać frajerzy z planszy. Mm, dobra, tu, tu jest najważniejsze, że wiecie o co chodzi, że to po prostu leci nierówno oczywiście z tym górnym i że w pewnym momencie to, to możemy podskoczyć i nas to górne zepchnie, wiecie o co chodzi. Eee, o, że teraz na przykład nas to górne weźmie i teraz ja muszę uciekać, bo ono mniej więcej się będzie równało na tym chyba levelu. No właśnie. Czemu nikt nie spada? To jest w ogóle na czas? Nie. Jeden odpadł dopiero. Off! Dobra, udało się, moi drodzy. Ja się zagapiłem na kurde ilu, ilu odpadło, ilu gra. A zapomniałem, że tu trzeba wskakiwać, uciekać. Czterech już odpadło. Okej, ilu ma odpaść? Ilu ma odpaść? Ja się pytam. Już odpadło czterech. Czy to jest na okrążenia? To jest chyba na okrążenia, że to ileś okrążeń musi po prostu zrobić. I po iluś okrążeniach dopiero... Nie, leżę, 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 nie! <laughs> Dobra. Siedmiu odpadło, nic. Aha, dobra, jedenastu musi odpaść. Dobra, moi drodzy. jedenastu musi odpaść. Jeszcze dwóch. Mówiłem, na tym nigdy nie odpadłem, moi drodzy. Poza tym, jak sam wypadłem. Czwarta runda, moi drodzy. I ja tak gram zawsze. Ej, naprawdę. Mam wrażenie, że zawsze jak odpalam tą kamerkę i nagrywam go, to kurde wtedy mi idzie źle. Wtedy mi idzie źle. Nie ogarnę tego. Ale i dlaczego jedenaście ma odpaść, a odpadły teraz dwie osoby? Bo ja te tego właśnie nie rozumiem, moi drodzy. Dobra, co będzie na czwórce? Co będzie na czwórce? Eee, ojeju, to jest głupie. Ale na szczęście to jest drużynowe. Oczywiście każda drużyna ma dwa końce, w sensie dwa, nie cztery. A więc jak macie słabą drużynę, to co z tego, że będziecie mistrzem? I odwrotnie. Eee, możecie być totalnie <laughs> słabi, a was drużyna uratuje. Troszkę jak ja z jajkami, bo tam z jajkami to tam mało się przy tem, nie? Ej, ja to przeskoczyłem!
Dawać mnie tu te ringi. Kurde, przegrywamy. Dobra, tam przeskoczył czerwoniak. Tu doskoczę. Nie doskoczyłem! Aaaa! Dobra, tam jest. Ale ten już leci, żółciok. Żółciok, spadaj, to jest moje! <laughs> Ale beton. Ale beton, moi drodzy. Ale zaniżam staty naszej drużynie. No, dobra, jest. Dobra, jest. Eee, szesnaście mamy. Co prawda nie jesteśmy najlepsi, więc moi drodzy, to nie jest tak. Trzeba uważać. No, co jest? Czemu gra się przywiesiła? Ej! Co jest? Nie!
Bagno.
Nie, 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 nie! Nie! Dlaczego mnie... Po pierwsze, miałem tyle punktów, że osiągnąłbym dziewiąty poziom. Po drugie, kurde, przecież nie odpadłbym w tym, byłby piąty level! Aaaa, to denerwuje mnie ta gra, moi drodzy, tym wywalaniem. Naprawdę. Bo żeby jeszcze punkty mi przyznało. Trudno, stwierdził, słuchaj, odpadłeś na tym levelu, od, uznamy, że odpadałeś i tyle. A tu mnie, kurde, wywa... nie. Dobra, moi drodzy, kończymy to na dzisiaj, bo mnie to zdenerwowało. Ja mam wystarczająco dużo nerwów jeszcze przy moim remoncie, przy zrywaniu i kładzeniu paneli od nowa, wylewek przede wszystkim. Ja tego w życiu nie robiłem. O, ale doszedłem do czwartego i doszedłbym do piątego, doszedłbym do piątego, gdyby nie głupia gra, moi drodzy. Więc no cóż, na dzisiaj kończymy. To jest ten odcinek Fall Guys na ten tydzień. Może jeszcze w niedzielę, kto wie, zobaczymy, jak będę stał z czasem. Może w niedzielę jeszcze w to zagramy, nie obiecuję. Na dzisiaj kończymy. Dzięki, że byliście. Zostawcie subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, do tego momentu filmu. Dzisiaj, by dostać serduszko, znów się musicie postarać jakimś fajnym komentarzem. Dzisiaj nie ma serduszek za darmo. Jutro w Hobbicie rzucę serduszko za darmo, więc oglądajcie do końca i wtedy powiem, co trzeba mieć serduszko za darmo. Dzięki, że byliście. Bye!